Cześć Maju.
Cześć Janek.
Powiedz mi, jak się u ciebie rozpoczęła depresja? Kiedy się rozpoczął ten temat?
Temat depresji zaczął się u mnie w momencie, kiedy miałam 14 lat. Byłam w drugiej klasie gimnazjum. Powodem tego, co się stało, było między innymi strata mojej najlepszej przyjaciółki oraz to, że zostawił mnie mój pierwszy chłopak. Zostałam przez moją mamę skierowana do psychoterapeutki, a psychoterapeutka zaleciła mi wizytę u psychiatry. No i na pierwszej wizycie dostałam swoją diagnozę.
Co poczułaś w momencie diagnozy?
Myślę, że w pewnym sensie mógł to być pewien spokój wewnętrzny, dlatego że w końcu wiedziałam, co się ze mną dzieje tak naprawdę.
Okej, i zostałaś zdiagnozowana, dostałaś leki i jak dalej wyglądał proces leczenia? Co dalej się działo?
Mam za sobą dwumiesięczny pobyt w szpitalu psychiatrycznym. Mam za sobą również wiele lat przebytej terapii. W międzyczasie mojego leczenia farmakologicznego też moje leki były wielokrotnie zmieniane, dokładane. Był pewien moment, kiedy z mamą miałyśmy tak naprawdę całą aptekę w domu u siebie. Tak.
Kiedy odczułaś poprawę? Kiedy zaczęło ci się poprawiać? Czy leki zaczęły działać tak, jak powinny po 3 tygodniach, czy się nie zmieniało?
Pierwsze leki, które zostały mi dobrane, to była tragedia. To były leki, które sprawiały, że nie byłam w stanie wstać z łóżka. To były leki, które wypłukiwały mnie całkowicie z moich emocji. Więc tak, pierwsze leki były tragedią. Dopiero w szpitalu po tych 2 miesiącach hospitalizacji dostałam leki, które biorę do dzisiaj. I są to leki całkiem dobrze dobrane. Jednak warto pamiętać, że farmakologia w przypadku depresji i schorzeń różnych psychicznych to zazwyczaj jest po prostu przykrywanie problemu jakąś taką dziwną płachtą, a faktycznie sukces można osiągnąć tylko i wyłącznie za pomocą terapii.
Jesteś po 5 latach terapii, tak?
Dokładnie.
Jak bardzo rzeczy się zmieniły? Czy czujesz, że ci się polepszyło, że jest lepiej, że idzie ku dobremu?
Najwięcej widzę w momentach, kiedy przeżywam bardzo trudne chwile i widzę, jak różnią się moje reakcje w tym momencie w porównaniu do tego, co działo się te kilka lat temu. I to jest mój sukces. To, jak łagodniej reaguję na trudne sytuacje i to, jak łatwiej jest mi ogarnąć swoje własne myśli w takich chwilach.
Jak wyglądały reakcje rówieśników? Czy mówiłaś o tym temacie otwarcie?
Na szczęście otaczałam się w tamtym momencie ludźmi, którzy byli bardzo wyrozumiali wobec mnie, byli bardzo dojrzali emocjonalnie, jak na taki wiek. Więc jedyne osoby oczywiście, które o tym wiedziały, to były moje najbliższe przyjaciółki. Ale nigdy nie miałam problemu z mówieniem o tym wprost. Nigdy nie był to dla mnie żaden temat tabu.
A właściwie jak się czuje osoba z depresją? Co u ciebie to zmieniało?
Dla mnie to są lata młodości, które są absolutnie zmarnowane. Dla mnie to była rujnacja mojego życia. To były chwile, kiedy ja czułam tak duże przytłoczenie tego, co dzieje się wewnątrz mnie, że nie byłam przez 3 miesiące w stanie wstać z łóżka. Nawet do toalety, czy pójść do kuchni coś zjeść. To sprawiło, że wszystkie moje relacje ze znajomymi, z rówieśnikami bardzo się osłabiły. Jednocześnie z rodziną oczywiście też powstały pewne problemy. Moim największym marzeniem w tym momencie jest żyć jak zdrowa nastolatka.
Okej, skoro już jesteśmy w temacie rodziny, to jaka była reakcja twojej rodziny?
Niestety kontaktu z moim ojcem nie mam od 12 roku życia, więc on w całym procesie mojego leczenia i tego, co dzieje się wokół mnie do dzisiaj, niestety nie ma. Natomiast moja mama z początku była bardzo wspierająca. To ona sugerowała terapię, to ona sugerowała leczenie u psychiatry, to ona pomogła mi z dostaniem się do szpitala. Jednak niestety w pewnym momencie stało się to dla niej bardzo męczące. Zaczęła się usuwać z tej pomocy i zostałam z tym na ten moment tak naprawdę sama ze sobą.
Trudno jest słyszeć o tym, że zostałaś sama, ale kiedy twoja mama była przy tobie, to w jaki sposób okazywała ci wsparcie? Co było pomocne?
Przede wszystkim możliwość rozmowy z nią. Okazywanie tego zrozumienia mimo różnic czasów, w których się wychowywałyśmy, mimo... Moja mama chciała spróbować mnie zrozumieć. To bardzo w niej cenię. Do dzisiaj.
Czy masz takie rzeczy, których tobie brakowało w tym i które jakby w tym momencie, będąc już dorosła, jesteś w stanie sobie wyobrazić, że byłyby pomocne, a ich nie było?
Zdecydowanie są to rzeczy, których brakuje mi ze strony ojca, który tak naprawdę nigdy nie wierzył w to, że ja faktycznie mam tą diagnozę i że coś się dzieje ze mną nie tak.
Dlaczego twoim zdaniem depresja jest zaburzeniem, z którym aż tak ciężko sobie poradzić?
Myślę, że mogę porównać to do tornada, do oka cyklonu, dlatego że gdzie jest najbezpieczniej podczas tornada? Jest to w środku tornada. I ja, będąc w depresji od 5 lat, tak naprawdę zapomniałam, co jest poza tą klatką. Nie pamiętam tego stanu, kiedy czułam się dobrze. I środek tego tornada jest dla mnie takim bezpiecznym miejscem.
A co w depresji jest tak bezpiecznego?
Dla mnie w tym wszystkim największą pułapką jest romantyzacja tego zaburzenia. W popkulturze, w sztuce widzimy bardzo wiele historii, które są przykładami na taką niezdrową romantyzację tego, co dzieje się wewnątrz tych ludzi. Niestety jest to coś, co nadaje mojej codzienności pewnego sensu, tego, że wyróżniam się od innych, tego, że widzę więcej piękna na świecie, że jestem bardziej wrażliwa. Tak wygląda artysta.
Jakbyś miała powiedzieć, co twoim zdaniem jest w depresji tak kuszącego, że potrafi ona młodym ludziom imponować?
Jak jeszcze chodziłam do technikum, dostałam zadanie od nauczycielki napisać esej o tym, co tak naprawdę inspiruje mnie w mojej sztuce i tym, co robię, jak się wyrażam. Mogę ci przeczytać esej, który wtedy napisałam? Kocham się w swojej depresji. Są to dość ryzykowne słowa, zdaję sobie z tego sprawę i zdaję sobie sprawę z tego, jak bardzo niezdrowe jest to podejście. Od kilku lat jestem pogrążona w swoim pięknym smutku. Lubię udawać, że jestem w filmie. Jakie postacie są najciekawsze w filmach? Oczywiście, że te wyłamujące się poza ramy, wyróżniające się. Moja depresyjna łatka jest dla mnie czymś, dzięki czemu jestem inna od wszystkich wokół. To mnie inspiruje. Inspiruje mnie inność. Brzydota, w której zaklęte jest piękno niewidzialne dla niektórych osób. Mój świat staje się barwny tylko w momentach, kiedy staram się kolorować go swoją wewnętrzną brzydotą. Trochę jak niezdarny rysunek niedojrzałego przedszkolaka.